Ja już jest zapchany. No i co? Dzień drugi mojej roboty. Zaraz se sprawdzimy. Podepniemy pod akumulator, bo <laughs> prostownik za słaby, kurwa, do takich sytuacji. Daj no tej przewody. I zaraz, zaraz robimy. Mam nadzieję, że działa, kurwa, już popsuł. <laughs> Szukaj na Allegro już. Przetestujemy rozrusznik. Daj no do tej kołeczka. Żeby się kurwa nie zamykało. O, dobra jest. Trzyma. Ratu podepniemy sobie pod, pod te. I zobaczymy, <laughs> czy mój rozruszniczek chodzi jeszcze. Bardzo dobra robota, panie. Dawaj tutaj plusik. Bo odłączę. Kurwa, łapy pokancerowałem. Gdzie ten rozrusznik? Oczywiście bez, bez drutowania tutaj nie da rady, tu trzeba minusem <laughs> minusem se tu złapiemy. Plusem tutaj trzeba złapać za to śrubeczkę. O. I teraz i tutaj trzeba dotknąć do plusika i do tej kurwa śrubeczki. O ty kurwa. Chodź. Chodź Lux. Niech się trochę dotrze. Mam nadzieję, że w dobrą stronę chodzi. Chodzi. Dobra, można montować. Kurwa, diaksy poszlifował. Chodzi? Chodź. Panie, musi chodzić. <laughs> Obawiam się, że, że to nie była przyczyna tego <laughs> wszystkiego. Tak mi się wydaje, że to coś innego, jakaś kurwa pewnie ta kosteczka. Dobra, trzeba go zamontować z powrotem. Właśnie pan tutaj. Kurwa, aż mnie wszystkie gnaty bolą. Po wczorajszym gimnastykowaniu się. Żebym to zaraz jakiegoś przewodzika nie, nie wciął. Jak on szedł? Tak szedł. Czy tak szedł? Tak szedł. No. Czemu nie wchodzisz? A w tą?
Też kurwa nie pasuje. Dobra, wlazł. Teraz tam. Teraz... Ja pierdolę. Ale tu jest dojście do tego. Tędyk nie przejdzie? Panie, co to ma być? Jak go wyjąłem? Skurwysyny na styk zrobiły. <laughs> Brakuje mi pół centymetra, żeby go wepchnąć. Kurwa. Ej, brakuje mi kurwa kawałeczek, żeby go wsadzić i nie mogę. Aż kurwa jestem ciekaw. Jak przekręcę kluczyk, co się będzie działo? <laughs> Jak się nie będzie kręcił, to się normalnie tak wkurwie, że robiłem to bez sensu. Dwa dni kurwa <laughs> grzebania w samochodzie. Ty no nie chcę wejść to. O co tu chodzi? Jest za długi rozrusznik. Milimetry to milimetry, ale <laughs> nie mogę go tam wepchnąć. O kurwa, o kurwa, o jest. Panie, bo to siłą, <laughs> kurwa, trzeba takie sytuacje montować. Dobra, resztę śruba ściągnie. <laughs> O Jezu, co to się... Co to spadło? To do rozrusznika odpadło? Tam niby jest, teraz muszę sprawdzić tylko, czy kabla gdzieś tam nie wciąłem i będzie można skręcać. Ale żeby skręcać, to muszę śrubki W D czterdzieści, żeby było łatwiej kręcić. Bardzo dobry plan. O Jezu, bo spadnę. Dawaj od razu. Ty. Tu trzeba się położyć. Człowiek. Grubsza robota. Tylko śrubeczko nie spadnij mi, kochana moja. Bo się wkurwie już na maksa. Łapaj gwinta. <laughs> Dobra, to tutaj też trzeba tak. A gdzie ta śrubeczka jest? Od tego. To i drugą się złapie i będzie z głowy. O człowieku, to nie idzie tak. Żeś nasmarował. A tu dupa. O, zegarek mój tam leży. <laughs> Zapomniałem o nim. Tu jest jeden przewodzik, dobra. A te grube gdzie są? Dobra, już nie będę nagrywał, jak sobie go przykręcę.
I będziemy testować. Kurwa, ma garaż. <laughs> Leży na mokrej kostce, pierdolony idiota. Gdzie te przewody są? Tu jest jeden czerwony. A tu był jeden, czy tu dwa były? Tu dwa były chyba. A nie widzę drugiego. Gdzie ta latarka jest? Tu była wczoraj. O Jezus. Znów musisz, kurwa, się wynurzyć, kunolisie. Gdzie ja tą latarkę wziąłem? Tu nie ma. Tu? Tu też nie ma. Nie wiem, gdzie ta latarka jest. No kurwa, no. Potem się wpierdoli gdzieś <laughs> w zębatki. Szeponciu. Dawaj no tutaj. I teraz szukaj śrubeczków. No i dobra, przykręciłem. <laughs> Aż jestem ciekaw, czy będzie chodzić. Teraz muszę poskręcać tutaj górę. Chociaż jeszcze mierniczkiem tam, kurwa, to sprawdzę. Chodź z miernikiem. Dawaj pan, odpal. <laughs> Zaraz śrubki pospadają. Dobra. Muszę skręcić. I tak już działa, działa. Tam nic innego aby nie było. Jedynie co to jakaś kosteczka pewnie gdzieś, kurwa. Jakiś przekaźnik albo przy kierownicy coś. Albo jeszcze jakieś tam inne odcięcia zapłonu. No i dobra, skończyłem. Można opuszczać samochód, można sprawdzić, jak to funkcjonuje. Łapy ujebane tam, kurwa. Dwa dni roboty. Opuszczamy maszynę. Dobra, luks, zobaczmy, czy pali. Będzie chodzić. Ty idioto, a może wystarczyło zresetować komputer. <laughs> I też by ci kurwa zapalił. Dobra, zobaczmy. Nawet mi kurwa nie mówcie, że nie odpali, że tyle roboty. <laughs> Dwa dni zjebane. <laughs> No marne. Cicho, cicho, cicho. Proszę, kurwa. Proszę. Nie rób mi tego, niunia. Kurwa, nie kręci, ja cię pierdolę. Ja pierdolę, ty kurwo szmato. <laughs> Dwa dni pod tobą leżałem. O mój Boże. Ja cię pierdolę.
Jakby prąd nie dochodził do silnika. Bo słychać, słychać tą cewkę, że, że załącza, a prąd nie idzie. Kurwa, o co tu chodzi? Ale idiota. <laughs> Kurwa, zaraz przypierdolę z piechy w ten monitorek to... Kurbo, oszalał. Jakieś kurwa przekaźniki gdzieś. Weź mnie nawet nie wkurwiaj. Panie, bardzo dobra robota, kurwa. Co to tutaj, weź to, kurwa, wyjmij. Skurwysynu ty, co by tutaj się działo? Tutaj jest dobrze, tu jest dobrze. Tu stuknij, tu puknij. Jedą, kurwa. Wkurwiłem się, masakra. Grzebię tutaj w tych bezpiecznikach. Tu mam <laughs> przypalony jakiś bezpiecznik. No kurwa, ale się wkurwi, jak to jest, to jest winą, że nie kręci rozrusznik. A to jest jakaś dwudziestka. <laughs> Niemożliwe, żeby to, to było to. Szukaj pan bezpiecznika jakiegoś. To jest piętnaście, dziesięć, dwadzieścia pięć, to wpierdol dwadzieścia pięć. Gdzie to było? Boże, proszę, niech to będzie to. A gdzie go? Skąd ja to wyjąłem? Teraz nie wiem, skąd wyjąłem go. Trzeba podświetlić. Gdzie tam są podwójne łącza? No dobra, to wygląda, jakby tu było. Nie, to niemożliwe, że od tego było. Dobra, później jeszcze <laughs> zobaczę resztę. Przetestujmy. Na luzie, na luzie. Nie, to nie to. Dobra, tak to będzie brzmiało od strony rozrusznika. Zaraz zobaczycie.
Pstryka coś tak jakby się podnosiła cała ta zębatka taka napędzająca, a nie kręci się rozrusznik. Dziwne. No, gdzie tu grzebać? Panie, trzeba na krótko stąd prąd pociągnąć <laughs> na stałe do niego. Dobra, i teraz patrzcie, majster tu zdrutował akumulator bezpośrednio tam podłączałem do rozrusznika <laughs> klemami i, i kurwancka kręci rozrusznik. Troszkę już się akumulator rozładował i nie ma siły kręcić. Albo tu za słabo jeszcze to wszystko. Kurwa się <laughs> iskrzy. Za słabo może tu wszystko jeszcze styka. Patrzcie, jak tam zdrutowane kurwa jest. Nie będzie widać. Do klemy tam dotykam drucikiem. Zaraz zakręcę, zobaczymy. Cicho, cicho, zaraz majster ty dotknie tam kabeleczkiem. Rozładowany już nie, nie ma siły kręcić, ale kurwa kręci rozrusznik, więc ewidentnie za mały prąd dochodzi do rozrusznika. Tam jest masa w tym. Hops. Ten brązowy kabelek. Tutaj tam poruszyłem, to tam dobrze się trzyma. To skręcę to. Zobaczymy, może się coś naprawiło samo. No tak. <laughs> Nie tam, pstryka tylko. Ewidentnie kurwa prąd nie dochodzi do tego. Chyba że jeszcze plus. Plus jeszcze może nie dawać tyle potrzebnych amper do odpalenia. No to weź do tej podłącz jeszcze tu. Gdzie to, jak to tam miałem podłączony? Tam miałem podłączony. Masa jest, to tylko tam plus. No tak, tylko plus musisz podłączyć. A tu nawet kurwa nie iskrzy. Będą tam kurwo. <laughs> Drucikiem szarpnij. Za słaby idzie prąd. Tylko czy plus, czy, czy minus? Zaraz, bo minus idzie z budy, nie? Do silnika, czyli, jak, czyli tu jest minus, kurwa. Tak czy siak. I teraz daj to do silnika tutaj. <laughs> Złap, kurwa, za coś. Może za to nawet. <laughs> Majster, jakie kombinacje, kurwa, przewodowe.
Jest tak samo, jak i było. Jaki czort, kurwa. A, a tutaj nie ma jakiegoś bezpiecznika? Jak to jest? Dlaczego to tak chujowo jest połączone? Teraz, żeby to kurwa otworzyć, to musisz to rozkręcać. No co za los. Dobra, jeszcze tam dotknę bezpośrednio. Zaczyna mi brakować pomysłów <laughs> na, na to wszystko. Tutaj masa musi być dobrze do silnika. No to wygląda na to, jakby z plusem coś było nie tak. Tutaj oczywiście majster już kombinował, odłączałem i to, i odłączałem, i tu odłączałem te różne pierdoły, jakieś zabezpieczenia. I dupa, nie chodzi dalej. Dobra, majster znowu tu kombinuje bezpośrednio. Podpięcie. Słabo kręci, bo ten akumulator już rozładowałem, ale kręci. No kurwa, nie rozumiem tego. Patrzcie, podpiąłem masę tutaj sobie. Czyli z budy masa musi przechodzić na silnik tamtym kablem, kurwa, masującym. No innej opcji nie ma. Czyli albo tu gdzieś jest plusowy zjebany po drodze. Nie wiem, kurwa, sam. Znając życie, pewnie jakaś błahostka będzie, kurwa, ale człowiek się męczy. Ej, patrzcie, tu jest prąd. Nie, podłączam se klemę. Patrzcie. Kurwa, w ogóle nie iskrzy, jakby prądu nie było. <laughs> Co jest grane? Miernik pokazuje dwanaście woltów. Przecież to z akumulatora to powinno iskrzyć. dwanaście woltów. Teraz to już kurwa pewnie akumulator <laughs> zaczyna wysiadać. Patrzcie, jeszcze jest taka opcja, żeby tu podłączyć plus z akumulatora, przeciągnąć z bagażnika plus i tutaj dociągnąć. Dobra, trzeba tu przedłużyć sobie kabel prądowy. <laughs> I tu go podpiąć. Dawaj pan jakiej przewody. Ciągniemy plusowy bezpośrednio takim przewodzikiem. Yy, jedziemy z nim do, do rozrusznika. Panie majster, weź tutaj skrętkę jaką zrób. <laughs> Fachowa rinka zaraz przetestuję, kurwa, co tu się dzieje z babariczką.
<laughs> Skurwysyn druciarz. Znowu na druty, kurwa, robi. Najwyżej ten przewód się zostawi pod samochodem. <laughs> O! Mamy plusik. Dobra, tutaj niech się nam ładuje cały czas prostowniczek. Mamy plusik. Idzie sobie tutaj. Idziemy, idziemy, idziemy. Bezpośrednie połączenie. Tradycyjnie po majstrowemu. Tutaj daj tak, żeby nam nie wyskoczyło gdzieś. <laughs> Idzie sobie tutaj. Teraz możemy sprawdzić, czy będzie lepiej iskrzyło teraz. Pokaż pan, <laughs> czy się teraz iskrzy. O ty kurwa, widziałeś? <laughs> Panie, bardzo dobra robota. I patrzcie, teraz kurwa musi zapalić. Mam cię, skurwysynu, ty. <laughs> Pachobarinka, uwaga. A idź pan, kurwa, chuj. Kurwa, to nie to. <laughs> Niemożliwe. Pokażcie. Może się trochę podładowało. Jeszcze raz spróbuj. Jeden obrót robi. <laughs> No nie odpalisz mnie, chuju. Dawaj no ty. <laughs> Nie ma siły, kurwa, odpalić. Zaraz środki popalisz w rozruszniku, będziesz już musiał, kurwa, rozbierać. Będziemy dalej szukać przyczyny. Wydaje mi się, że tam pod, pod, yy, pod bakiem jest to łączenie takie i to chyba w tym miejscu jest. Ja pierdolę, weź teraz bak odkręcaj. Chyba cię pojebało. Przy tym układzie hamulcowym te rureczki, co wymieniałem, to pamiętam, że tam gdzieś był ten przewód i ja go na silikon <laughs> zabezpieczyłem. Szykuje się kolejna robota. Trzeba będzie tam, że tak powiem, rozebrać. Dobra, git malina, do następnego strzeczka. Cześć! No proszę, kurwa, perełeczko moja, odpal. Perełeczko, kurwa, perełeczko.